W polskim świecie muzyki mało kto budzi tak silne emocje jak Elżbieta Dmoch, legendarna wokalistka zespołu 2+1, symbol złotej epoki polskiego popu. Jej głos, niepowtarzalny styl i pełna tajemnic aura tworzyły ją postacią, która przez dekady wydawała się silna, odporna i niemal nietykalna. Dlatego wiadomość o jej poważnych problemach zdrowotnych wstrząsnęła opinią publiczną bardziej, niż ktokolwiek mógł się spodziewać. Wszystko zaczęło się niewinnie, od serii niepokojących sygnałów, które początkowo zignorowała zarówno sama artystka, jak i jej najbliższe otoczenie. Dopiero dziś, kiedy Elżbieta zdecydowała się opowiedzieć o wszystkim publicznie, widzimy, jak głęboki i skomplikowany był to proces. Przez lata żyła z dala od mediów, rzadko udzielała wywiadów, strzegła swojego prywatnego świata, w którym, jak twierdzi wielu jej znajomych, próbowała odnaleźć ciszę po burzliwych latach sławy. To jednak właśnie ta izolacja sprawiła, że nikt nie zauważył, kiedy zaczęły się pierwsze symptomy choroby. Elżbieta stopniowo traciła energię, ogarniało ją przewlekłe zmęczenie, a do tego dochodziły coraz częstsze problemy z oddychaniem i bóle, których nie potrafiła racjonalnie wytłumaczyć. Początkowo tłumaczyła je stresem i zmęczeniem życiowym, lecz z czasem objawy zaczęły narastać. Według osoby z jej bliskiego otoczenia, która zgodziła się rozmawiać anonimowo, artystka długimi tygodniami zmagała się z uczuciem narastającego niepokoju. Nie potrafiła zapanować nad dusznościami, pojawiły się zaburzenia rytmu serca, a nawet krótkie epizody utraty równowagi. Elżbieta zawsze była silna, zawsze udawało jej się podnieść po nawet najtrudniejszych doświadczeniach, ale tym razem było inaczej. Czuła, że dzieje się coś poważnego, wspomina osoba z jej otoczenia. W miarę jak symptomy nasilały się, stan zdrowia zaczął wpływać również na jej psychikę. Zamknięcie w czterech ścianach, brak kontaktu z dawnymi przyjaciółmi, narastające poczucie osamotnienia. Wszystko to tworzyło mieszankę, która prowadziła ją w kierunku pogłębiającego się lęku. Mimo to nadal unikała lekarzy, wierząc, że wszystko minie samo. To z kolei opóźniło diagnozę, która, jak się później okazało, miała niepokojący, wręcz wstrząsający charakter. Przełom nastąpił dopiero wtedy, gdy artystka zaczęła mieć poważne problemy ze snem. Budziła się wielokrotnie w nocy, z kołataniem serca i uczuciem paniki, które narastało z każdym dniem. To właśnie wtedy, po jednej z takich bezsennych nocy, jej bliski przyjaciel zdecydował się interweniować i niemal siłą namówił ją na wizytę u specjalisty.
Badania wykazały szereg poważnych nieprawidłowości, w tym zaburzenia pracy układu krążenia oraz wyniki wskazujące na możliwość rozwijającej się choroby przewlekłej, która wymaga natychmiastowego leczenia. Diagnoza, którą usłyszała, była dla niej jak cios. Po raz pierwszy przyznała, że boi się o własne życie. Ta świadomość, tak brutalna i tak nagła, stała się dla niej emocjonalnym przełomem. Po latach milczenia, izolacji i niechęci do świata mediów, Elżbieta Dmoch zdecydowała się opowiedzieć publicznie o swoim zdrowiu. Jak twierdzi, zrobiła to nie tylko z potrzeby serca, ale także dlatego, że chciała, aby jej fani, ci, którzy przez dekady wspierali ją w najtrudniejszych momentach, poznali prawdę. W swoim wyznaniu, które obiegło media niczym burza, artystka przyznała, że od miesięcy walczy z poważnym schorzeniem, które znacznie ograniczyło jej codzienne funkcjonowanie. Opisała dni, w których nie mogła wstać z łóżka, chwile, w których czuła, że jej ciało odmawia posłuszeństwa i okresy, w których myśl o przyszłości wydawała się przytłaczająca. To właśnie ten dramatyczny moment, moment ujawnienia prawdy, stanowi punkt wyjścia dla całej historii, którą będziemy śledzić w kolejnych. Bo choć rozpoznanie postawiło ją w obliczu trudnej walki, to jednocześnie otworzyło nowy etap w jej życiu. Etap zmierzenia się z chorobą, odbudowywania sił i poszukiwania wsparcia tam, gdzie jeszcze niedawno widziała jedynie pustkę. Diagnoza, którą usłyszała Elżbieta Dmoch, była jak grom z jasnego nieba. Choć podejrzewała, że jej organizm wysyłał sygnały alarmowe, to jednak skala problemu przerosła najgorsze wyobrażenia. Lekarze, po przeprowadzeniu pełnego pakietu badań, potwierdzili poważne zaburzenia pracy serca oraz rozwijającą się chorobę przewlekłą, która od miesięcy postępowała po cichu. Dopiero teraz stało się jasne, dlaczego artystka przez tak długi czas czuła się słaba, pozbawiona energii i przytłoczona nieustannym zmęczeniem. Dla niej było to jak nagłe przebudzenie, świadomość, że jej ciało walczyło w ukryciu, bez wsparcia i bez leczenia. Elżbieta przyznała później, że pierwszy moment po diagnozie był najtrudniejszy. Towarzyszyło jej uczucie paraliżującego strachu, ale i pewnej ulgi. Wreszcie wiedziała, co się z nią dzieje. Jak wyznała w rozmowie z bliskimi, najgorsza jest niewiedza. Kiedy nie wiesz, co cię niszczy, wyobraźnia podpowiada ci najgorsze scenariusze. Teraz wszystko nabrało konkretnych ram, choć były to ramy trudne, wymagające i bolesne. Lekarze nie pozostawili złudzeń, potrzebne było natychmiastowe leczenie, regularne kontrole i pełna zmiana trybu życia.
To oznaczało jedno: koniec z izolacją, koniec z odkładaniem problemów na później. Elżbieta musiała zmierzyć się nie tylko z chorobą, ale i z własnymi przyzwyczajeniami, które przez lata pozwalały jej uciekać od rzeczywistości. Jej bliscy mówią wprost: to był dla niej moment graniczny. Po latach milczenia, samotności i zamykania się przed światem musiała otworzyć drzwi, przyjąć pomoc i zaakceptować fakt, że jej zdrowie wymaga systematycznej pracy. Pierwsze tygodnie leczenia były dla niej szczególnie trudne. Terapia okazała się wymagająca, pełna skutków ubocznych i wahań nastroju. Zdarzały się dni, w których nie chciała rozmawiać z nikim, nie miała siły wstać z łóżka ani zmierzyć się z kolejnymi badaniami. Ale były też momenty, które dodawały jej sił, drobne postępy, pozytywne wyniki kontrolne, a przede wszystkim świadomość, że nie jest sama. Po ujawnieniu swojej choroby otrzymała setki wiadomości od fanów, którzy dziękowali jej za lata muzyki i zapewniali o swoim wsparciu. To właśnie reakcja publiczności stała się dla niej jednym z najważniejszych bodźców do walki. Jak zdradziła jej wieloletnia znajoma, Elżbieta była poruszona do łez, widząc, że mimo lat nieobecności wciąż ma grono ludzi, którzy o niej pamiętają i wierzą w jej powrót do zdrowia. Ona przez lata myślała, że świat o niej zapomniał, a tu nagle okazało się, że jest wręcz odwrotnie, mówi znajoma artystki. Równocześnie jednak pojawiły się emocje trudne, których nie dało się zignorować. Diagnoza zmusiła artystkę do konfrontacji z własną przeszłością, zarówno tą prywatną, jak i zawodową. Uświadomiła sobie, jak wielką cenę zapłaciła za życie w cieniu sławy. Długie lata samotności, nieprzepracowane traumy, utracone relacje i ciągłe poczucie bycia niezrozumianą. Choroba stała się więc nie tylko wyzwaniem medycznym, ale i podróżą w głąb siebie, próbą uporządkowania emocji, które narastały przez dekady. Z każdym kolejnym dniem leczenia Elżbieta zaczęła też lepiej rozumieć, że jej sytuacja jest bardziej złożona, niż mogło się wydawać na początku. Lekarze wykryli dodatkowe komplikacje, które wymagały dalszych konsultacji i specjalistycznych badań. Każda wizyta przynosiła nowe informacje, czasem dobre, czasem bardzo trudne. Ale mimo to artystka trzymała się, choć przyznała, że bez wsparcia kilku najbliższych osób mogłaby nie udźwignąć ciężaru tej walki. Kluczowym momentem okazała się decyzja o częściowym powrocie do życia publicznego. Choć nie planowała kariery ani występów, postanowiła, że nie będzie już ukrywać swojego stanu.
Chciała być uczciwa, zarówno wobec siebie, jak i wobec fanów, którzy od lat chcieli wiedzieć, co dzieje się z ich ukochaną artystką. Jej słowa, wypowiedziane w jednym z nielicznych oświadczeń, stały się symbolem jej nowego etapu. Nie boję się mówić prawdy, bałam się milczeć. To zdanie pokazuje skalę przemiany, która w niej zaszła. Choroba odebrała jej zdrowie, ale jednocześnie zwróciła coś, co przez lata traciła. Odwagę. Odwagę, by mówić, prosić o pomoc, przyznać się do słabości. Ten wewnętrzny przełom będzie miał ogromne znaczenie w kolejnych miesiącach jej życia, które, jak się okaże, przyniosą zarówno nadzieję, jak i kolejne bolesne wyzwania. Choć diagnoza była momentem przełomowym, prawdziwe wyzwanie zaczęło się dopiero wtedy, gdy Elżbieta Dmoch musiała nauczyć się żyć w nowej rzeczywistości, rzeczywistości, w której każdy dzień przynosił inne wyzwania, a przyszłość wymagała uważnego planowania, cierpliwości i całkowitej zmiany dotychczasowych przyzwyczajeń. Choroba nie była chwilowym kryzysem, który można przespać i przeczekać. Była stałym towarzyszem, wymagającym stałej uwagi, systematycznego leczenia i dyscypliny, której Elżbieta, jak sama przyznała, musiała uczyć się od nowa. Pierwszym krokiem w tym procesie była reorganizacja jej codzienności. Każdy poranek zaczynał się od leków, pomiaru ciśnienia i krótkich ćwiczeń oddechowych zaleconych przez lekarzy. Czynności, które dla większości osób są rutynowe i nieistotne, dla niej stawały się fundamentem dnia. Czymś, co decydowało o tym, czy będzie mogła wstać z łóżka i funkcjonować, czy też pozostanie unieruchomiona przez słabość i ból. Stopniowo zaczęła też dostosowywać dietę, rezygnując z potraw, które obciążały jej układ krążenia i ucząc się jeść regularnie, co w przypadku osoby żyjącej długo w nieregularnym, artystycznym trybie życia było niemałym wyzwaniem. Równocześnie musiała zmierzyć się z tym, czego nie widać gołym okiem, z lękiem. Lękiem przed kolejnymi wynikami badań, lękiem przed samotnością, lękiem przed tym, że choroba odbierze jej nie tylko zdrowie, ale także resztki poczucia kontroli nad własnym życiem. W wywiadach, których udzieliła po swojej deklaracji, przyznała, że momentami czuła się jak gość we własnym ciele, jakby choroba decydowała o wszystkim za nią. Te słowa poruszyły tysiące fanów, którzy natychmiast zaczęli wysyłać wiadomości wsparcia, modlitwy, życzenia powrotu do zdrowia. Dla Elżbiety ta fala ciepła miała ogromne znaczenie. Była dowodem, że mimo lat ciszy nadal ma swoje miejsce w sercach ludzi. Ale choroba to nie tylko emocje, to również twarda rzeczywistość, którą trzeba zaakceptować.
Elżbieta zaczęła uczęszczać na regularne wizyty kontrolne, konsultacje u specjalistów i badania diagnostyczne, które miały monitorować postęp leczenia. Niezbędna była rehabilitacja, choć nierzadko oznaczała ona bolesne ćwiczenia i konfrontację z własną fizyczną słabością. Zdarzały się dni, w których po intensywnej terapii odpoczywała godzinami, próbując odzyskać siły. Jednak, jak mówią osoby z jej otoczenia, nigdy się nie poddała. Każde, nawet najmniejsze, poprawiające się wskazanie medyczne traktowała jak osobisty sukces. Jednym z najtrudniejszych etapów tej drogi było pogodzenie się z tym, że jej wcześniejsze życie nie wróci. Artystka musiała zaakceptować, że nie będzie już mogła funkcjonować w pełnym tempie, że jej ciało ma granice, których wcześniej nie dostrzegała. To bolesne uświadomienie jednak odmieniło jej spojrzenie na wiele rzeczy. Zrozumiała, że zdrowie jest wartością, której nie da się kupić ani odzyskać jednym prostym gestem. W jednym z listów do przyjaciół napisała: Gdyby ktoś mi powiedział 20 lat temu, że największym moim pragnieniem będzie mieć spokojny, zdrowy dzień, pomyślałabym, że żartuję. A dziś to wszystko, czego chcę. Mimo trudności Elżbieta nie zamknęła się ponownie w sobie. Wręcz przeciwnie, zaczęła budować wokół siebie małą, ale stabilną sieć wsparcia. Pojawiły się osoby, które regularnie odwiedzały ją, pomagały w obowiązkach domowych, rozmawiały z nią, kiedy choroba dawała o sobie znać szczególnie mocno. Jej dom, który przez lata był miejscem milczenia, stał się przestrzenią, w której znów pojawiły się rozmowy, śmiech i ciepło. Dzięki temu zaczęła powoli odbudowywać nie tylko zdrowie fizyczne, ale także emocjonalne. Kluczową rolę odegrały też wspomnienia. Te dobre i te trudne. Elżbieta wielokrotnie wracała myślami do czasów największej świetności zespołu 2+1, próbując znaleźć w nich siłę do walki. Wspominała koncerty, nagrania, fanów, a także bliskie jej osoby, których już nie ma. Te retrospekcje bywały bolesne, ale też oczyszczające, pozwalały jej uporządkować życie, które przez lata było pełne intensywnych emocji i dramatów. Choroba zmieniła ją jeszcze w jednym bardzo ważnym aspekcie. Nauczyła ją wdzięczności za małe rzeczy, za dni bez bólu, za spokojny oddech, za telefon od przyjaciela, za poranek, w którym światło wpadało do pokoju w sposób, który przypominał jej o dawnych koncertach, kiedy reflektory sceniczne otulały ją niczym ciepłe światło.
Te drobne momenty stały się jej paliwem na każdy kolejny dzień. Pod koniec tego etapu swojej walki Elżbieta zrozumiała jedno. Choć choroba jest częścią jej życia, nie musi definiować tego, kim jest. Nadal była artystką, kobietą o niezwykłej wrażliwości, ikoną pokolenia. Jej historia nie kończyła się w momencie diagnozy, przeciwnie, otwierała nowy rozdział, pełen refleksji, siły i determinacji. Jak powiedziała w jednym z nielicznych publicznych oświadczeń, moje zdrowie nie jest tylko moją walką, to także moja opowieść i chcę ją opowiadać, dopóki starczy mi sił. Mimo że choroba trwale odmieniła jej życie, Elżbieta Dmoch nie pozwoliła, by stała się ona jedyną osią, wokół której obraca się jej codzienność. Gdy jej stan zdrowia ustabilizował się na tyle, że mogła ponownie funkcjonować w miarę regularnie, artystka zaczęła stopniowo otwierać się na świat, od którego przez lata uciekała. Był to proces powolny, pełen ostrożności, ale też wewnętrznego zapału, którego wielu nie spodziewało się po kimś, kto tak długo trwał w ciszy i odosobnieniu. Jednak Elżbieta, choć wciąż krucha, odnalazła w sobie nową siłę, siłę dialogu, wspomnień i pojednania z przeszłością. Pierwszym krokiem na tej drodze był powrót do kontaktu z ludźmi, których kiedyś odsunęła, bo jej życie było zbyt bolesne, by je dzielić. Zaczęła odbierać telefony, odpowiadać na listy i pod to, co dla wielu fanów było największym zaskoczeniem, wyraziła zgodę na kilka krótkich rozmów z dziennikarzami, podkreślając jednak, że nie chodzi o powrót do show biznesu, ale o potrzebę bycia szczerą wobec tych, którzy wciąż o niej pamiętają. Jej wypowiedzi były dojrzałe, spokojne i pełne refleksji. Mówiła o zdrowiu, o wdzięczności i o tym, jak choroba przewartościowała jej życie. W jednym z takich wywiadów podkreśliła: nie chcę, by mój los był sensacją. Chcę, by moje doświadczenie było przestrogą i lekcją, że nie wolno odkładać zdrowia na później. To zdanie poruszyło tysiące osób. W sieci pojawiły się setki komentarzy, w których fani dziękowali jej za odwagę, a wielu z nich przyznało, że po jej historii sami zdecydowali się na badania kontrolne zaniedbywane przez lata. W ten sposób głos Elżbiety, spokojny, skromny, ale niezwykle autentyczny, zaczął oddziaływać na ludzi bardziej, niż mogłyby to zrobić koncerty czy występy telewizyjne. Drugim etapem jej powrotu było ponowne wejście w świat muzyki, choć w innej, bardziej symbolicznej formie. Elżbieta, mimo że nie planowała śpiewać publicznie, zaczęła przeglądać stare nagrania, fotografie, archiwalne kasety z prób zespołu 2+1. Wzruszała się nimi, ale jednocześnie odnajdywała spokój w tych wspomnieniach. Były częścią jej życia, z której kiedyś uciekła, bo kojarzyła ją z bólem, utratą i ciężarem sławy.
Teraz jednak potrafiła spojrzeć na tamte lata z większą czułością, bez goryczy. Jak powiedziała jednej z bliskich osób, muzyka była moim największym darem i największym ciężarem. Teraz chcę, żeby była tylko darem. To deklaracja, która wiele zmieniła. Otworzyła w niej przestrzeń na małe muzyczne gesty. Czasami nuciła swoje dawne piosenki w domu, czasem przeglądała zeszyty z tekstami, które pisała przed laty. Nie dla kariery, nie dla fanów, ale dla samej siebie, jakby chciała na nowo połączyć fragmenty własnej tożsamości, które przez lata pozostawały rozsypane. Trzecim i być może najważniejszym etapem jej powrotu było zbudowanie wokół siebie trwałej sieci wsparcia. Ludzie, którzy przez lata starali się dotrzeć do niej, teraz zostali przez nią wpuszczeni do tego delikatnego świata, pełnego ciszy i refleksji. Dzięki temu dom Elżbiety przestał być miejscem samotności. Stał się przestrzenią rozmów, wspólnych herbat, spokojnych wieczorów i krótkich spacerów, które pomagały jej wracać do formy. Życie, które kiedyś było ciężarem, zaczęło nabierać barw, które utraciła, gdy choroba zdominowała każdy jej dzień. W rozmowach z bliskimi przyznawała, że chciałaby jeszcze kiedyś wyjść do ludzi, nie po to, by występować, ale by zobaczyć twarze tych, którzy towarzyszyli jej w myślach przez lata milczenia. Pojawił się nawet pomysł zorganizowania małego spotkania z fanami, kameralnego, skromnego, ale pełnego emocji. Elżbieta nie podjęła jeszcze ostatecznej decyzji, ale samo to, że rozważała taką możliwość, było znakiem ogromnej przemiany. Największym wyzwaniem pozostaje przyszłość. Jej stan zdrowia wymaga stałej kontroli, leczenia i troski, co dla osoby, która ceniła niezależność przez całe życie, nadal jest trudne. Ale Elżbieta zrozumiała coś fundamentalnego, że życie, nawet z chorobą, może być wartościowe, pełne sensu, relacji, ciepła i nadziei. Jak powiedziała na zakończenie jednej z rozmów, choroba zabrała mi wiele, ale dała mi jedno – świadomość, że każdy dzień jest ważny. I ja chcę te dni jeszcze przeżyć. Te słowa stały się symbolem jej nowej drogi. Nie triumfu, ani powrotu na scenę, ale zwycięstwa nad samotnością, brakiem nadziei i poczuciem, że czas już minął. Bo czas, jak pokazuje historia Elżbiety Dmoch, można odzyskać, jeśli tylko ma się odwagę o niego zawalczyć. Historia Elżbiety Dmoch to opowieść nie tylko o chorobie, cierpieniu i latach samotności. To także głęboka lekcja o ludzkiej kruchości, sile, jaką można odnaleźć w sobie po latach izolacji i o tym, że nawet największe legendy sceny muzycznej są przede wszystkim ludźmi wrażliwymi, zmęczonymi i spragnionymi ciepła oraz zrozumienia.
Gdy artystka postanowiła opowiedzieć światu o swoim stanie zdrowia, zrobiła coś więcej niż tylko ujawniła prywatną informację. Przerwała milczenie, które otaczało ją przez dekady i pozwoliła swoim fanom ponownie wejść do jej życia, choć na ułamek chwili. Jej walka z chorobą pokazała, że prawdziwa siła nie polega na tym, by zawsze być niezłomną, ale na tym, by umieć poprosić o pomoc, gdy świat zaczyna przygniatać, a życie wymyka się spod kontroli. To również przypomnienie, że legenda estrady wciąż jest wśród nas, skromna, cicha, ale obecna. Że jej głos, choć dziś nie brzmi tak jak kiedyś, nadal ma moc, która może poruszyć tysiące serc. W swojej nowej rzeczywistości Elżbieta odnalazła coś, czego przez lata nie potrafiła odzyskać. Poczucie wartości. Przestała się bać oceny, krytyki, błysków fleszy. Przestała uciekać przed ludźmi, bo zrozumiała, że w ich oczach nie było już oczekiwań czy osądów. Były wdzięczność, pamięć i niewyobrażalne pokłady sympatii. Choroba nauczyła ją pokory, ale także otwartości, którą utraciła po burzliwych doświadczeniach swojej kariery i życia osobistego. Jej historia pokazuje również, że nigdy nie jest za późno, by odzyskać kontakt ze światem. Nigdy nie jest za późno, by spojrzeć w oczy przeszłości i powiedzieć jej: już mnie nie definiujesz. Nigdy nie jest za późno, by nauczyć się nowej codzienności, nawet jeśli jest trudniejsza, pełna ograniczeń i wymagająca więcej troski. Elżbieta Dmoch, mimo problemów zdrowotnych, odnalazła siłę, by żyć dalej, wolniej, ciszej, ale prawdziwie. Jej dni wypełnia teraz spokój, drobne rytuały i krąg ludzi, którzy towarzyszą jej z czułością. A przede wszystkim świadomość, że jest częścią kultury, która już zawsze będzie ją pamiętać. Że jej muzyka i głos stały się symbolem epoki, ale to jej człowieczeństwo sprawiło, że tylu ludzi zaczęło interesować się jej losem i zdrowiem. Dla wielu fanów ujawnienie stanu zdrowia Elżbiety stało się impulsem do refleksji nad własnym życiem, nad tempem, w jakim żyją, nad lekceważonymi sygnałami ciała, nad tym, co naprawdę ważne. W tym sensie jej wyznanie stało się nie tylko informacją, ale darem, cichym ostrzeżeniem, by dbać o siebie, nie odkładać badań i nie ignorować własnych granic. Jej historia, choć pełna trudnych doświadczeń, jest też historią nadziei. Nadziei, że nawet po latach ciemności można odnaleźć światło. Nadziei, że ludzie wciąż potrafią okazać empatię i pamięć. Nadziei, że życie, nawet naznaczone chorobą, może być piękne, jeśli tylko pozwolimy sobie na akceptację i odwagę. Dziś Elżbieta Dmoch wciąż walczy, ale nie jest już sama.
Otacza ją wsparcie, którego przez lata unikała. Towarzyszą jej ludzie, którzy troszczą się o nią nie dlatego, że była gwiazdą, lecz dlatego, że jest człowiekiem, który zasługuje na czułość. A jej publiczność, ta wierna, lojalna, pamiętająca, czeka. Nie na wielki powrót, nie na koncerty, nie na nowe płyty. Czeka tylko na wieści, że jej dni są spokojne, że czuje się lepiej, że uśmiecha się częściej. I to właśnie jest najpiękniejsze w tej historii. Jej publiczność dorosła razem z nią. Już nie szuka sensacji, szuka prawdy, serca i autentyczności. Jeśli poruszyła cię historia Elżbiety Dmoch i chcesz być na bieżąco z kolejnymi materiałami o najważniejszych postaciach polskiej kultury, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Zostaw komentarz. Napisz, które momenty w życiu Elżbiety najbardziej cię poruszyły. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne reportaże, analizy i opowieści, które odsłaniają nieznane kulisy życia artystów, legend i postaci, które ukształtowały polską scenę muzyczną i kulturalną. Dziękujemy, że jesteś z nami. Twoja obecność to największa siła tego kanału.